Poczekaj, jeszcze chujowo.
Diodą?
Tak, bo ty chuj, chujowo siedzisz pod, pod światło. No dobra.
Jemy sunshine.
Siemano wszystkim, z tej strony Grzesiek z ekipy. Dziś wyjątkowo w zastępstwie za Radka będę komentować to, co ma miejsce we filmie.
Ale nie, kiepski jest.
Ekipa jedzie do wielu miast, tak jak już mówił Radek w ostatnim odcinku.
Windą towarową w Konstantynowie.
Ale co i jak? Chodzi o województwo łódzkie i o miasta, które Łódź otaczają. Właśnie w tej chwili chłopaki siedzą na chińskim Zgierzu, ale zaczniemy jednak od Konstantynowa Łódzkiego, a Zgierz zostawimy sobie na później.
Ale zobacz, jak jest. Jedziemy nią, czy nie?
No, na żarówkę się...
O, zobacz, jak tu są drzwi.
O, jedziemy towarówką, zapraszam.
A ile ona ma pięter? Ty, no żebyśmy...
Dwa. Jedno.
Jedno?
Tak.
No, dobra.
O jest. To trzeba inaczej.
Dobra, tutaj też mamy jakieś drzwi.
Korne lewarek ten. Korba!
Na korbkę.
Ale poczekaj, żebyśmy... Bo ona jest za nisko już, ta winda.
Kurwa, no nie wiem. To jest ta korba, tak wygląda. Proszę Państwa, oryginalna korba.
Mhm. No dobra. Tylko żebyśmy za nisko nie zjechali. Hmm?
Hmm. Nie mogę za nisko zjechać, bo jest blokada tutaj.
Może ona już zjechała za nisko.
Nie.
No właśnie, kolejna winda, która nie działa. I to znów towarowa. Oj, coś widzę, to ciężko.
Tu nie zamknięte jeszcze.
T. Ja obstawiam, że T.
Nie. Chyba że jest jeszcze gdzieś.
Filip szuka włącznika. Być może gdzieś jest dodatkowo odłączona. Na szczęście na pomoc przychodzi pracownik.
Dobre. Dobry?
Mam pytanie, ta winda jeździ?
No, ta winda jest dwa jeździ. Lewe.
A, może właśnie trzeba tak mocniej.
Właśnie.
No właśnie.
Czy ona jest wyłączona?
Możliwe, że ktoś nią, że ktoś nią za nisko zjechał.
Właśnie też mi się tak wydaje. Nie.
Nie?
Albo u góry nie zamknęli.
A możliwe. Ale to...
U góry nie zamknęli. To jest tego.
Hmm, u góry nie zamknęli. Ciekawe, co to ma oznaczać.
Albo dźwig.
Czyżby ktoś zostawił drzwi otwarte?
Nie, nie, nie zamknęli.
Hmm.
Bo by światła nie było.
A światło się tutaj.
Tak, dosłownie.
Tu się schodzi, ale wyłączone.
Aha, rozumiem. Czyli to jest załączone. Jeden jest, tak jest, jeden.
No.
Ekipa się tak łatwo nie podda. Do tej windy jeszcze wrócimy. Teraz przenosimy się do Pabianic i na start tamtejszy szpital. Filip z Grześkiem już tu kiedyś byli, no ale przypomnijmy sobie stare czasy.
Nie wiem, kamera jest.
Co?
Za mną jest kamera, jak coś, tak więc jak coś, to się też było. Jedziemy windą zręb, zremb zasuwany w szpitalu w Pabianicach. Tu też są y, te. Y, tu już kiedyś byłem z Grześkiem, ale nagramy jeszcze raz tak z przypomnienia. Może w lepszej jakości będzie lepiej widać. Citiria. Dobra, jedziemy sobie na zero. A to jest S K, żeby nie było. cztery, trzy, dwa, jeden, P, zero, to jest S. Jedziemy tu. Ale napierdala.
Ale coś tyka, nie?
Tak, jakiś czujnik. Jak tam piętro?
Pierwsza.
Pierwsze i teraz będzie P, parter. A my jedziemy na S.
O! Parking.
Pójdziemy teraz pójdziemy lepiej.
Kawiarnia?
Jedź.
To są szybsze chyba, nie?
Nie wiem, zaraz zobaczymy.
Kawiarnia. Tu jest raz. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
O, osiem.
A więc przesiadka na drugą.
O!
Przelotowa. Przelotowa.
Hmm?
Ty, jeszcze jedna jedzie, słyszysz?
No tu jeżdżą, no ale czekaj. O, dobra, zamyka się. Idziemy na szóste, taką przelotową, to jest odmiana zręba zasuwanego. Uwaga. Parter.
To jest taka sama stacyjka jak tam była.
Tak, pierwsze. Drugie. Trzecie. Poczekaj, zostań. Czwarte. Poczekaj. Poczekaj chwilę. No, teraz tu się otwierają, zrozum to. Weź niech sobie jedzie gdzieś, pójdziemy. Idziemy na parter.
Dźwig zajęty.
I trzecią.
A. Już się zamykają, już, chuj. To jest odmiana zręba zasuwanego. Troszeczkę inna, ale idziemy na parter, uwaga. I wędka wskazywać.
Tu nie ma kluczyka.
Ale jest wskaźnik.
Znaczy nie, ale chodzi o to, że kluczyka nie ma.
Cztery.
Nie ma na kluczy.
Dobrze. Pokaż wskaźnik, zobacz jak szybko jedziemy. Jeden. Na parter. To bardziej na parter. Dobra, dziękujemy. Ale wchodziło. Jedziemy windą osiedlówką w szpitalu w Pabianicach. Tej już nie jechaliśmy. Dalej. Dobra, fajnie, duża. Jedno szóste piętro, żeby nie było.
Tu też jest suteryna. Znaczy no tam.
To jest szybka. Pierwszy parter.
Ty wiesz, gdzie tam było wyjście do jakiejś dyżurki czy do czegoś.
Meta. Pierwszy, dlatego mówię. Drugie przejście ładne. Trzecie jest ładne przejście. Czwarte jest przejście. To jest na, jesteśmy na oddziale, to jest winda bezpośrednia. Piąte i szóste. Ona jest szybsza.
Co?
Idziemy dalej.
Na S.
Na S.
Czyli zero. No ale nawet z odmana w miarę.
Parter nie jest zerem, to jest najlepsze tutaj.
No.
Ale jest szybka. Dwa. Jeden. Nul. I S.
No dobrze, wracamy do towarówki z Konstantynowa Łódzkiego.
Nie próbowali jechać.
Ciekawe, co będzie dalej.
Spróbujemy, no ale...
No myślę, że... Myślę, że...
No, może pójdzie.
O, tu jest... Tu jest coś, co powoduje to, że winda może ruszyć, tak? Jest zblokowany zamek.
Oj, coś czuję, że się nie uda.
A w dół?
Nie, nie, nie idzie w ogóle w jedną stronę, wiesz?
A to dlaczego nie idzie w jedną stronę?
Bo jest blokada. Jak żeby nie zjechać poniżej poziomu, to tu jest mechaniczna blokada, więc ja stąd nie popchnę ją. No to tylko do góry. No ale coś posiadamy.
Ale może ona rozłączyła ten wyłącznik bezpieczeństwa, za nisko zjechała.
Nie, nie.
To jest zbyt, to jest trzydzieści
Darek kmini.
A czekaj.
centymetrów.
No, no, weź tu.
Nie, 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 no to jest dobrze.
A to?
Nie, to mi się wydaje, że służy do kasowania przy przycisku piętra dzwonić.
No dobra, idziemy.
Czekaj, no korbkę trzeba spróbuję. No ona jest tak, jest w tą jest góra, a w tą jest, znaczy góra, w tą jest dół.
Nic, na dzień dzisiejszy nie zdołaliśmy pojechać.
Ale to nie koniec. Tak łatwo nie warto kończyć.
Ale dosyć bardzo ciekawa winda.
Może jednak Darek ma rację, a jeśli tak, to co?
Jedziemy windą towarową w budynku Konstilana.
No przynajmniej będziemy próbowali nią pojechać.
Ostatnio nie pojechaliśmy.
Podejście numer dwa. Inny dzień, na spokojnie.
Jest to... Wygląda, jakby nie była ruszana.
Powiem tak, od poprzedniego nagrania minął ponad tydzień, a wygląda tak, jakby nikt jej przez ten czas nie ruszył.
Może się uda. Tak, znowu <laughs> przyjdę.
To tak trzaskały te drzwi, czy nie?
Tak.
O Jezu. O, bo... A, bo to było... Tak trzeba było. O, nie. O. O.
Dobra, poczekaj.
To było, nie? To mniej więcej. O, widzisz? To kasowanie dzwonka.
Na chuj taka wina, co kurwa nie widać, no.
Dobra. To nic.
Wiesz co mi się zastanawia?
Chyba na dzień.
Dwa piętra w górę. Ty, ale tutaj ile lin powinno być? Trzy?
Cztery są, tylko są idealnie po skosie.
Cztery. A, aha, dobra.
Poczekaj, jeszcze oświeć się na górę. Eee.
Co?
Poczekaj, poczekaj. Tam jest zareglowane i wyżej uświeci. Nie, drzwi są wszędzie zareglowane.
Też jest
Myślałem, że to może są niezareglowane drzwi i dlatego.
Ale są dobrze.
No dobra, spróbujemy jeszcze raz to
A tu jeszcze są po tej stronie.
Nie, tylko tutaj, tam nie ma.
Aha, racja. Chyba że piwnicy nie ma tu.
Nie ma piwnicy.
Nie ma piwnicy, bo była piwnica, to by mieli kierunki. A tu się blokada zaraz.
Próbujemy się dostać do maszynowni tej starej windy w Konstantynowie. To są widoki z... <laughs> Że nie powiem, wejście jest piękne, nie?
A tutaj mamy...
Ekipa wlazła na dach budynku. No cóż, otwarte na oścież. Tamta nadbudówka z tyłu to maszynownia.
No jest też taka sama.
To później nie zobaczymy. Dobra, spróbujemy się dostać, o ile pamiętam, to było otwarte. Mówiłem?
Mhm, dobra.
Transformator chodzi. Tak. Jesteśmy w maszynowni dźwigu.
Poczekaj, tu jest coś do załączania. Zabezpieczenie K R trzysta. Zabezpieczenie korby? Hmm. Nie, chyba nie.
Krańcowe może.
Krańcowe. A faktycznie może być. Mamy spalony bezpiecznik jeden. Nie wiem, czy ma to...
O Jezu, żebyś tu widział, co w środku się dzieje. No i tak działa winda. No i teraz najważniejsze pytanie. Co z nią jest nie tak?
Nie dotykaj tutaj elementów, bo nie masz pewności.
Tak, ja nie chcę do niej dotykać, a w takim razie pytanie brzmi, co tu jest?
Hmm, te dwa pręty metalowe.
Czy tu nie ma kluczy czasem do... Jakieś rury leżą długie. Ten jest spalony, ten od lewej.
Słuchaj, ja się ciekaw jestem, co oni tu z tym zrobili.
Z czym?
A to ten kabel idzie... Ten kabel idzie do śrubki. Uziemione to jest?
Nie, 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 nie dotykaj nic.
Ja nie chcę.
Chociaż teoretycznie faktycznie.
No stary, chcę może sobie zobaczyć z tyłu, co jest.
Hmm. Jeżeli to jest uziemione, tu jest podbezpiecznik i to jest uziemione?
To może to załączyć. To jest plastik, nie powinno być.
Tak, ale...
Tu powinien być czerwony stop. No stop jest, został w środę, nie?
No dobrze, ale...
A plastik jeden.
No poczekaj. Tu mamy jakieś gniazdko.
To jest oświetlenie do szybu, już, już kojarzę.
To?
Tak, to jest pokrętło od włączania oświetlenia szybu. Bo tu się włącza oświetlenie szybu.
To jest sterowanie manualne, góra dół ręcznie, więc nie ma żadnych sty-, są tylko styczniki. Tak jak tutaj na pomocy.
Czy się coś paliło?
Tak wygląda proszę Państwa winda.
A wiesz co?
Tam nie ma nic.
Nie no, ja nie mówię, że tam coś.
Tam jest tylko jakiś miernik.
Co jest?
Miernik. A, no tam to koło ogranicznika prędkości jest. Pokaż. Odsuń się. Mhm. Tu jest.
Mamy tylko jeden stycznik?
Drugi jest schowany. Już darujmy sobie.
Drugi jest tam.
Tam jest tylko stycznik. Dioda prostująca, transformator działający.
No to masz silnik prądu stałego.
Nie, zmiennego. Ona zasila.
A coś tu jebie.
Hmm, ktoś się zjebał? Hehe, żartuję.
To jebie transformator przypalony.
Ale chodzi.
No nieważne. Dobra.
Tu jest bezpiecznik ten przepalony.
Dobra. Też przepalony?
Tak.
Kurwa, ja obstawiam, że ta winda raczej nie jest w użytku.
Nie no, facet powiedział, że jeździ.
O, może jeździła kiedyś.
No ale mówię, spróbować to...
Ona jeździć jeździ.
No to poczekaj.
Chyba.
Teraz to już zamknięte bo to już jest bezpiecznie.
O. Jest.
Słuchajcie, próbujemy ruszyć windę ręcznie. Nasze podejrzenie jest takie, że ktoś nią za nisko zjechał od parteru i załączył się wyłącznik krańcowy. Spróbujemy ją ręcznie podciągnąć w górę. E, żeby to zrobić, muszę zluzować szczękowe. Ten. Obwód został już wyłączony z głównego wyłącznika, więc już nic nie pracuje. Mamy już maszynownię odciętą teoretycznie od prądu. No tu nic nie działa. Aby to załączyło, muszę zluzować szczękowy. No i tu już będzie problem. <laughs> E, to jest luzownik. Więc on luzuje podczas prądu.
Mhm.
I teraz trzeba luzować, ale to nie będzie takie łatwe.
Nie bez powodu tam na szafce leżały te dwa pręty.
Ale... No i właśnie dlatego chciałbym, żebyś wziął bomby. Zluzowanie tego będzie graniczyło z cudem.
Ty, ale warek samochodowy jakby tu wsadził w to i rozparł w to.
No tak, no tak, ale to...
I nie, nie zadziałałoby to wtedy. Uważaj, to jest przewód jakiś.
Ale ja już...
A.
Gdzie? Tu idzie coś.
Tu masz jakiś coś wystaje, nie wiem.
A to jest tylko, <laughs> ktoś to skręcił.
A.
No, powiem szczerze, nie, nie jest tak trudne. Ale ja tego nie utrzymam na długą metę. Nie wiem, nie wiem. Spróbuj teraz na ściągnąć.
No cóż, ekipa ma ostatnią deskę ratunku, podciągnąć dźwig trochę w górę. Być może to pomoże.
No, dobra. To może już rozpierak do tego.
Jak widać w tym przypadku problem nie jest nowy. Ktoś nieraz musiał tego używać.
Ale to, to nie pchniesz. To musisz pchać. No to no co, dźwignię musisz pchać. Okej, patrzymy jak, jak to się obraca, widzisz?
No i tak to wygląda. Wystarczy puścić hamulec, grawitacja zrobi swoje.
Później.
Bo oni ciągną się przeciwwagę, oni ciągną do góry.
Załączyć obwód główny, zamknąć drzwi. Proste. Ostatni krok. Sprawdzić efekt.
Uda się? Spróbujemy.
Hmm, trochę pojechaliśmy za wysoko.
Eee,
A?
Ona ma straszne opóźnienie. Czyli tak nie miałeś racji. Miałeś rację. Dobra, jedziemy.
Dobra, jedziemy.
Uwaga, proszę Państwa, jedziemy windą towarową.
Towarowo.
Odblokowaliśmy ją.
Konstantynowa.
Dobra, w górę było, tak?
Ale ma słaby tarczowy.
Tak. Pierwsze. Ktoś ją za nisko zjechał po prostu i ona za bardzo pojechała.
A widzisz, dobrze ci mówiłem.
Spróbujemy sobie wysiąść na, na drugim?
Tak, no na drugim możemy.
Dobra, uwaga, teraz muszę upuścić od...
No puść.
No zobacz, ma chujowy luzownik. Proszę Państwa, drugie piętro.
Jesteśmy na drugim piętrze, ale ładnie idzie.
Jedna biegowka. Zapraszam.
No, na korbę raczej jest jednobiegowa, nie było dwubiegowych na
Ale ja, ale dwustronna taka fajna.
Hmm, u nas nie. W U S A byłyby korby na dwa biegi.
No tak, tutaj też mamy.
Teraz w dół, uwaga. Pierwszy się zatrzymamy jeszcze, zobaczymy jak na pierwszy, zobaczymy wyrównam.
No dobra.
Dobra.
No, kwestia.
Tak wygląda pierwszy.
No, jesteśmy no, na pierwszym piętrze. No.
Teraz trzeba uważać, żeby znowu nie za daleko nie zajechała, bo znowu kurwa trzeba będzie odwrócić. Cię kurwa zajebałem tymi drzwiami.
Dobra, cicho bądź, cicho bądź.
Rygiel. Chuj. Proszę Państwa, idziemy w dół.
Tutaj mamy, za chwilę będą drzwi, o.
Teraz trzeba uważać, tak. Trzeba pilnować.
Dobra. Mm, dobra, zostawmy ją, tak?
Zobaczmy jeszcze raz. Pojedziemy jeszcze raz na górę, nie?
No dobra.
No kurwa. No, one się tak otwierają to
Dobra. Przejechaliśmy się. Dziękujemy.
A jeszcze raz idziemy, nie?
Co?
Jeszcze raz.
Jeszcze raz? Dobra. To poczekaj.
Zróbmy zdjęcia tylko tej windy tutaj, tak wygląda. Wyłącznik dźwigu, tu się wyłącza światełko w windzie, o ładnie. Tu jest przywołanie windy.
No. Poczekaj, wciśnij, a ja tutaj...
No, i do drzwi.
No. No dobra, słychać, nie?
Dobra. Jedziemy? A zobaczymy, czy na innych piętrach działa ten, co co to na drugim jeszcze raz.
Dobra, jedziemy.
A, tu trzeba tak.
O. Już jakiś kutas, jakiś kutas nią za nisko pojechał, nie?
I góra. Bo ona ma słaby luzownik, ona powinna stawać od razu.
Dlatego, ty, może dlatego tak łatwo poszło mi ręcznie to rozgiąć.
No dla... nie. Yy, widzisz, wy, wycięło się. Siła, siła ciągnięta jest dobra. Tylko jest po prostu zbyt nierówno, nie? Ta, ona ma bardzo późne... Ale kurwa, miałeś czubkę o tym, że kurwa za nisko zjechała.
Jezu.
Sprawdźmy na tym piętrze, jak ona tu wyje. O.
No tutaj mamy wyłącznik tego dzwonka, jakby ktoś przywołał, ale no to już...
No zobaczmy jeszcze na pierwszym, może to są dwa różne dzwonki, nie?
Już jest...
No, słuchajcie. Przynajmniej jakiś sukces, nie?
No ogólnie.
Proszę Państwa, idziemy korbą.
Mamy korbkę, nie?
Korbka, tak? Uwaga, pierwsze piętro, zobaczymy jeszcze tu dzwonek. Patrz.
Tak, szczękobóstwo.
Kurwa na uszach. To jest chujowy, trzeba naregulować, albo przekryć. Zresztą...
A można go podciągnąć? Ten chujowy jest.
No to samo dzwoni. Nie, tutaj było. Dobra.
Powiem ci, że można go, po, można go podregulować, tylko klucz trzynastka tam jest chyba.
Dobra, uwaga, jedziemy w dół. Jak to fajne uczucie, że korbą sterujesz cały sprzęt.
No nie, no tutaj mamy...
A te, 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 te piętro jest zajebiste.
No nie?
Przesadziłem. Dobrze.
No. No dobra.
I to by było na tyle. Jak widać, Darek miał od początku dobre przeczucie.
Mamy ładne nagranie. Światło zgasimy.
Ta towarówka ma bardzo słabe szczękowe, więc ktoś po prostu za daleko nią zajechał.
No jest gitem. Maja tutaj. Dobra.
Zapraszam za dwa tygodnie na drugą część filmów z województwa łódzkiego, gdzie ekipa jedzie dalej, między innymi do Zgierza. Siemanko!